Dzień dobry. Dzisiaj przyjrzyjmy się smartfonowi z tak zwanej średniej półki. Nokia Lumia siedemset dwadzieścia to moim zdaniem bardzo ciekawa propozycja. Telefon wyposażono w wydajny dwurdzeniowy procesor Snapdragon S cztery o taktowaniu jednego gigaherca z pięciuset dwunastoma megabajtami ramu i ośmioma gigabajtami pamięci masowej. Dzięki niemu uruchomimy nawet najbardziej wymagające aplikacje. Co istotne, smartfon pracuje w oparciu o system operacyjny Windows Phone osiem, dlatego działa zadziwiająco płynnie. Jak dla mnie, Nokia Lumia pracuje lepiej od wielu słuchawek działających z Androidem, dysponujących mocniejszymi parametrami technicznymi. Jeśli osiem gigabajtów pamięci to za mało, możemy dołożyć dodatkową kartę microSD o maksymalnej pojemności sześćdziesięciu czterech gigabajtów i rozbudować przestrzeń do przechowywania danych. Dodatkowo otrzymamy również miejsce w SkyDrive. Na dysku w chmurze będziemy mogli przechowywać pliki o łącznej pojemności siedmiu gigabajtów. Procesor korzysta z technologii, która minimalizuje zużycie energii. Jak ważne jest to w smartfonach, które posiadają duże ekrany, wiemy wszyscy. Fiński producent postarał się i wyposażył telefon w sporą, rzadko spotykaną w tej klasie baterię o wydajności dwóch tysięcy miliamperogodzin. Dzięki temu komórka jest w stanie wytrzymać nawet dwa dni bez ładowania. Przedstawione specyfikacje zachęcają, by przyjrzeć się bliżej temu modelowi. Jeśli chodzi o wygląd, Nokia Lumia siedemset dwadzieścia budzi również pozytywne emocje. Obudowa typu Unibody jest smukła, przez co sam telefon ma tylko dziewięć milimetrów grubości. A trzeba podkreślić, że dysponuje wyświetlaczem o przekątnej cztery i trzy dziesiąte cala. Konstrukcja smartfonu jest nie tylko atrakcyjna wizualnie, ale i wygodna. Co charakterystyczne dla producenta, model ten dostępny jest w wielu kolorowych obudowach, które możemy zmieniać. Bryła telefonu została wykonana z jednego kawałka matowego plastiku. Z prawej strony umieszczono przyciski regulacji głośności, włączania telefonu i aparatu fotograficznego. U góry znajdziemy gniazdo słuchawkowe, zaślepkę karty microSIM, a na dole miejsce na podłączenie ładowarki i mikrofon. Z lewej strony widzimy zaślepkę karty microSD. Z tyłu telefonu znajdziemy aparat o rozdzielczości sześć i siedem dziesiątych megapiksela, pozwalający nagrywać filmy w jakości siedemset dwadzieścia p oraz lampę błyskową, a w dolnej części głośnik. Umieszczono tu również styki służące do ładowania bezprzewodowego. Teraz, posiadając odpowiednie akcesoria Nokia, będziesz mógł bezprzewodowo naładować swojego smartfona. Sam ekran pokryto szkłem Corning Gorilla dwa, lekkim, wytrzymałym i odpornym na zarysowania. Do tego ekran wspierany jest przez technologię Super Sensitive Touch. Sprawia ona, że telefon Nokia Lumia siedemset dwadzieścia świetnie reaguje na dotyk i można go obsługiwać również w rękawiczkach.
Z przodu obudowy widoczny jest drugi aparat fotograficzny z szerokokątnym obiektywem o rozdzielczości jeden i trzy dziesiąte megapiksela oraz głośnik słuchawki. A u dołu znajdują się trzy przyciski. Wstecz, którym wrócimy do poprzedniej pozycji menu, Start, przenoszący do ekranu głównego oraz Szukaj, otwierający internetową wyszukiwarkę Bing. Nokia Lumia siedemset dwadzieścia posiada dość oryginalny sposób zakładania kart pamięci i micro SIM. Obydwie znajdują się pod zaślepkami, które otwiera się specjalnym kluczykiem. Ale to nic trudnego. Wystarczy umieścić klucz w otworze zaślepki i już uzyskujemy dostęp do gniazd. Wkładamy teraz kartę SIM i zamykamy. Gotowe. W zestawie od producenta otrzymujemy telefon Nokia Lumia siedemset dwadzieścia, ładowarkę, kabel do ładowania i transmisji danych, stereofoniczny zestaw słuchawkowy, klucz do karty pamięci i kartę micro SIM, instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną. Gdy po raz pierwszy uruchamiamy telefon Nokia Lumia siedemset dwadzieścia, konfigurujemy najważniejsze ustawienia, między innymi wybieramy język, akceptujemy warunki użytkowania, wskazujemy zalecane ustawienia, strefę czasową i ustawiamy godzinę oraz pozostałe podstawowe funkcje aparatu. A potem możemy już korzystać z telefonu.